Hej, witajcie na kanale Alfabetyczna. Dziś jest mój pierwszy odcinek, więc mogę być trochę zestresowana. I na tym kanale będziemy mówili na temat książek. Jestem dość młoda, ale też dużo czytam i chciałabym się podzielić moimi opiniami. Więc zaczynajmy! Na początek chciałabym w tym odcinku pokazać książkę, którą mi się udało przeczytać w grudniu. I zaczynając od Króla Maciusia, tutaj. I ta książka była wielkim zawiedzeniem. Moim zdaniem przynajmniej. Jeśli ktoś to przeczytał i uznaje, że to jest dobre, to jest jego zdanie. Moim zdaniem fabuła była zbyt nudna i ciągle było to rozciąganie. To był jeden wielki opis po prostu. Moim zdaniem na środku było najwięcej tej akcji. Podobało mi się. Jeśli by tak zostało do końca, to by było dobrze. Lecz na końcu znowu zwolniła się akcja i zaczęło być nudno. Zaczęło być wszystko przewidywalne, że się stanie, więc nie polecam tej książki, lecz jeśli ktoś jest zainteresowany, to oczywiście. <laughs> No i ta książka, jeśli ktoś ją chce przeczytać, to od razu chcę dać im taki wstęp, żeby wiedzieli, o czym to jest. Na początku to jest po prostu dziecko, które zajmuje tron w wieku 5 lat. To jest bardzo młodo. I to są problemy tego dziecka i jak to inni go nie szanują. To jest pokazane, jak to ludzie nie szanują innych. Moim zdaniem taka książka jest naprawdę bardzo dobrą lekcją. Tu jest na temat kraju ludożerców, którzy są bardzo miłymi osobami, lecz bieli ich nie akceptują, chociaż są tak mili i przez to, że oni są tak wierni i tak mili, by nigdy ich nie zjedli. I nie rozumiem ich kultury. I uniżają ich. Tu jest też, jak to uniżają ludzi dzieciom, chociaż że tak nie powinno być. Powinni rozumieć, że to jest jeden normalny człowiek. Po prostu trochę mniejszy, z mniejszym doświadczeniem. Ale to jest nadal człowiek. Moim zdaniem bardzo pouczająca książka, lecz jeśli chcecie po prostu przeczytać sobie dla fanu, nie polecam, <laughs> bo znudzicie się. Następna książka, za którą się zabrałam, to było Tajemnica Mostu z serii Magiczne Drzewo. Co o tym myślę? Myślę, że było okej po prostu.
To jest... Wiem, że to cała seria jest tego i ja nie czytałam pierwszego tomu. Więc w sumie to na początku jeszcze nie wiedziałam, od którego tomu zacząć. Ale wiem, że to jest chyba drugi, jeśli się nie mylę, a pierwszy to jest Czerwone Krzesło. I to było piękne, było tam miłość, lecz fabuła nie była moja. O dzieciach, które mają magiczne moce i mówią, o, to musi być tak skryte, żeby nikt się nie dowiedział. A używają tej mocy przy wszystkich ludziach. I to jest bardzo, bardzo denerwujące. Że po prostu mówią w jednym momencie, oj, musimy przed wszystkimi ukrywać, a w drugim momencie, a, wyczarujemy przed tysiącami ludźmi. Trochę bez sensu, lecz jeśli podobał wam się pierwszy tom, albo czytaliście podobną serię, może tego samego autora, i wam się bardzo podobało i chcecie zacząć tę serię, to oczywiście nie odradzam. Jeśli taka fabuła wam nie przeszkadza, to oczywiście możecie przeczytać. Dla mnie to nie była najlepsza książka, lecz zostawiła mi trochę do myślenia o tym, jak to dużo ludzie mogą poświęcić dla swojej miłości. Nie powiem, kto jest w kim zakochany. Następna książka to była M O D A. To nie jest moda, tylko M O D A. A to jest skrót od metki, obczasy, dżinsy i adidasy. I to jest wszystko na temat o modzie po prostu. I to jest naprawdę króciutka książka, bo popatrzcie, tu się zaczyna tak. Mamy tu kawałek tekstu, mamy ilustrację, a w następnej mamy kolejny kawałek tekstu, ale to już jest nawet nie cała strona. I mamy kolejne obrazki. Więc jeśli ktoś niezbyt lubi czytać, a interesuje się modą, to będzie dla niego dobra książka, bo jest krótka, łatwo ją przeczytać, mało tekstu, dużo obrazków i też dużo możecie się dowiedzieć o niej. Moim zdaniem to jest naprawdę dobra książka, jeśli ktoś się interesuje modą, a nawet jeśli nie będzie znał tych wszystkich nazwisk, których tutaj będą wymieniane, to to jest świetna książka po prostu dla rozrywki. Parę faktów się dowiesz o modzie i moim zdaniem to jest naprawdę dobra książka.
Dobrze, a ostatnia, którą skończyłam parę godzin przed Nowym Rokiem, to byli Chłopcy z Placu Broni. To była bardzo wzruszająca na końcu książka. Szczerze, nie płakałam przy niej, ale to było wzruszające. To było takie smutne, że nie będę, że ktoś tu umarł. Mogę wam to powiedzieć, ale nie powiem wam kto, gdzie, w jakich okolicznościach. Bo nie chcę wam po prostu nie chcę wam robić takiego spoilera. Jeśli ktoś chce przeczytać. To jest naprawdę stare wydanie. To jest naprawdę stare. To jest mojej babci. <laughs> Więc <laughs> tutaj widać już na okładce, że poniszczona na niektórych stronach. Tak, taka taśma. No ale piękna książka i uważam, że jest bardzo dobra. Możecie ją przeczytać, a jeśli nie macie ochoty na coś tak starego albo taką historię o chłopcach, oczywiście nie musicie. To jest wasz wybór. No i na tym skończyliśmy podsumowanie grudnia. To były wszystkie książki. 4, ale jestem z tego dumna, że każda miała powyżej 100 stron, więc jestem z tego bardzo dumna. Następne książki, o których Wam powiem, to są moje ulubione książki, bo myślę, że to dobry też temat na pierwszy filmik. I mam tu dwie. Są nietypowe, przynajmniej na pewno jedna. Zacznijmy od tej, którą możecie skądś znać. I to jest The Series of Unfortunate Events, The Bad Beginning, czyli zły początek. I to jest po angielsku książka. No, to jest... No i ja czytam ją tylko dlatego po angielsku, że no nie ma polskiego wydania. To są Białe Kruki, jeśli znajdziesz takie polskie wydanie, a u nas w bibliotece jest angielskie, więc wzięłam. Bardzo dobra książka. Tak mnie wciągnęła, że wzięłam wszystkie następne książki i części. I to było naprawdę dobre. Nie mogę się doczekać piątej części, w której to pójdą do szkoły z internatem.
A następna to jest właśnie ta bardzo nietypowa Tere Bere. I to są wiersze. To są krótkie wiersze, w miarę krótkie, niektóre są dłuższe, ale łatwo się je czyta. Bardzo, bardzo. Miałam bardzo śmieszne, po prostu jest to bardzo śmieszne. Miałam tyle ubawu przy nich, że po prostu są piękne ilustracje i śmieszne. I jeśli nawet ktoś nie lubi czytać, moim zdaniem wiersze są idealne do zaczęcia. I to jest właśnie ta druga książka. No i teraz pokażę Wam książkę, którą teraz czytam, którą dostałam na gwiazdkę. I to jest Złodziejka książek. Już zaczęłam. Te przeczytałam na razie. Podoba mi się, trochę trzeba przemyśleć na chwilę, co się czyta, bo czasami możesz się zgubić. Ale naprawdę dobra. I z tego, co ja wiem, tutaj jest druga wojna światowa i jest mała dziewczynka, która zaprzyjaźnia się z śmiercią. Przynajmniej na początku tak mi się wydaje, że one się zaprzyjaźnią. I ta śmierć raz przychodzi na plac, kiedy zaczęło się bombardowanie i widzi, jak dzieci upadają i dusza za duszą wchodzą w nią. I myśli sobie, dlaczego? Dlaczego ten los ich spotkał? Dlaczego właśnie takich małych dzieci? Czy to był odpowiedni czas na pewno? I to jest takie, że jakby śmierć włożyli w prawdziwego człowieka, który odczuwa. To śmierć czuje, dlaczego zabił takich małych dzieci. Takie małe, jeszcze nie były gotowe na śmierć. I jestem naprawdę zaskoczona, że tak mnie ta książka wzruszyła na chwilę. Jestem naprawdę zaskoczona tym, bo myślałam, że to będzie nudne, a takie wzruszające jest. A to dam w podsumowaniu miesiąca i powiem Wam, jak mi się podobało. Przynajmniej mam nadzieję, że to skończę w tym miesiącu, bo jest naprawdę gruba, chyba 500 stron, prawie 500. No, to bez dłuższego przedłużania kończymy. I jeśli coś źle zrobiłam albo źle się wyraziłam, proszę mnie poprawić w komentarzach. Do zobaczenia w następnym filmiku.